Witajcie dzieci. Mam na imię Asia i przeczytam dla Was 24 rozdział z książki Czy naprawdę misjonarze się nie boją? Pod tytułem Atak węża. Zapraszam. John Baxter uniósł rękę, aby zapukać w dębowe drzwi. Odbiło się dudniącym echem. Idę, już idę! Zza drzwi usłyszał stłumiony, ciężki akcent pani Silas. Gdy jej kroki się przybliżały, John podziękował Stwórcy za ludzi takich jak Silasowie. Państwo Silas byli pierwszymi Hindusami, którzy wspierali jego i jego żonę Beth w decyzji przyjazdu do Mirzapur. Co więcej, ze szczerą radością przez długi czas gościli ich w domu, gdy Baxterowie po raz pierwszy przyjechali do Indii. Kilka miesięcy później pani Silas wyraziła chęć studiowania Biblii. Spotykali się więc każdego tygodnia. Witam! W otwartych drzwiach ukazała się uśmiechnięta pani Silas. Gestem zaprosiła Johna do środka. Pani Silas była nieco pulchna i już nie najmłodsza. I choć była niezwykle ciepłą osobą, to emanowała z niej godność, której nie powstydziłaby się nawet sama królowa. Co mogę dla ciebie zrobić? Zapytała, gdy tylko pastor wszedł do środka. John wyszczerzył zęby w uśmiechu. Z pewnością wiesz, w jakim celu przyszedłem. Naprawdę? Pani Silas spojrzała na niego nieco zdezorientowana. Ja wiem, dlaczego przyszedł, wtrącił się pan Silas, podnosząc wzrok z nadczytanej gazety. Z jakiej to innej przyczyny John mógłby odwiedzić nas o tak późnej porze? Jego pomarszczona twarz rozciągnęła się w szerokim uśmiechu. Wyraźnie rozbawiło go zakłopotanie żony. John odwzajemnił serdeczny uśmiech pana Silasa. Ostatnio pan Silas okazał zainteresowanie Biblią, pomyślał. Czy zatem powinienem go dzisiaj zaprosić na studium? Przypomniał sobie niedawne teologiczne dyskusje, jakie prowadził z panem Silasem. Żadna z nich nie wprowadziła jednak zmian w poglądach religijnych jego starszego przyjaciela. Lepiej nie będę go ponaglał, pomyślał pastor. Każdy ma swój właściwy czas na poznanie Boga. Zerknął na panią Silas, która najwyraźniej zapomniała o ich dzisiejszym spotkaniu. Jej oczy spoglądały na Johna, potem powędrowały po pokoju i nadal zdezorientowane spoczęły na mężu. Znienacka zaświeciło się światełko w jej pamięci i klasnęła w ręce z radości.
Och tak, dzisiaj przecież wieczór studiowania Biblii. Przepraszam, że zapomniałam. Zatem chodźmy. Pan Silas ciepłym uśmiechem i pomachaniem ręką pożegnał wychodzących w pośpiechu żonę i misjonarza. Nie chciałabym stracić ani minuty ze spotkania z Biblią, rzekła do Johna, wychodząc przez próg. Czy Beth też będzie? Oczywiście! John oświetlał drogę latarką, gdy pani Silas schodziła ze schodów swego ganku. Ona za nic w świecie nie odpuści studium Biblii. Będziemy dziś studiować o dniach końca świata, prawda? Tak, przytaknął John. Szli w milczeniu. Okrywała ich ciemność nocy. Drogę oświetlał jedynie wątły strumień światła z latarki trzymanej przez Johna. To światełko w ciemnościach jest jak nasza praca tutaj, prawda, Panie Boże? Zadumał się John. Masz, ojcze, zaledwie kilku wiernych w Indiach, a pani Silas jest jedną z nich. W ciągu ostatnich tygodni John dotkliwie uświadomił sobie, jakie duchowe boje toczyła rodzina Silasów. Zdawał sobie sprawę, że szatan nie był zadowolony z tego, iż wyrywają się z jego rąk. Ale skoro to oznacza wojnę, tłumaczył sobie misjonarz, to niech tak będzie. Boże, Ty jesteś bez porównania silniejszy od szatana, więc nie lękam się tej walki. Dotarli do domu Baxterów. Proszę uważać na stopień, przestrzegł, gdy tylko weszli na słabo oświetloną werandę. John wszedł pierwszy, trzymając latarkę tak, aby oświetlić drogę pod nogami pani Silas. Usłyszał, że jego przyjaciółka nagle przystanęła i z głośnym okrzykiem zaczerpnęła haust powietrza. Zaskoczony spojrzał na jej twarz. Była wykrzywiona przerażeniem, a jej oczy nie odrywały się od jakiegoś punktu tuż u jej stóp. Co się stało? Co to jest? John podtrzymał ją jedną ręką, drugą natomiast skierował snop światła w miejsce, gdzie spoglądała. Jego oczom ukazał się długi, pokryty łuskami kształt. John przez chwilę wpatrywał się w lśniące cielsko, zgrabnie prześlizgujące się przez werandę. Wąż! Jeden rzut oka na obutą w sandały stopę pani Silas nie pozostawiał żadnych wątpliwości. Te dwie małe czerwone kropki nie mogły być niczym innym. Proszę to przytrzymać. John zdecydowanym ruchem wsunął latarkę w jej trzęsące się dłonie. Nakierował snop światła w stronę płaskiej głowy węża. Gdy ten zastygł w bezruchu, zwabiony nagłą jasnością, John błyskawicznie zdzielił go pochwyconym właśnie kawałkiem drewna. Zwierzę już nie żyło. Pani Silas osunęła się na ziemię. Szloch wstrząsnął całym jej ciałem. On był jadowity, wyszeptała łkając.
Umrę od tego ukąszenia. Ojcze, pomóż mi! John szybko modlił się w myślach. To nie był czas na długie modlitwy, a Bóg odpowiada na każde szczere wołanie. Pani Silas, nie umrze pani! Wykrzyknął z tak wielkim przekonaniem, na jakie tylko można zdobyć się w takiej sytuacji. Żona Johna, Beth, która całe zajście widziała z okna, już biegła, aby opatrzyć miejsce ukąszenia. Musimy natychmiast zawieźć ją do szpitala, powiedziała, przykładając do rany węgiel drzewny i bandażując całą stopę. Zabiorę ją do lekarza, powiedział John i przyprowadził swój rower. A ty powiadom proszę pana Silasa, co się wydarzyło. Beth skinęła głową i pomogła pani Silas usadowić się na ramie roweru. John chyba jeszcze nigdy w życiu nie pedałował w takim tempie. Wiedział, że liczy się każda minuta. Wąskie uliczki Mirzapur chyba nigdy jeszcze nie były świadkiem tego, aby tak stary rower wiozący dwoje dorosłych osiągał tak zawrotną prędkość. W kilka minut dotarli do szpitala. Lekarze błyskawicznie zaopiekowali się panią Silas. Ukąszenie tego jadowitego węża jest śmiertelne, rzeczowo i spokojnie wyjaśnił lekarz, równocześnie szukając na półce odpowiedniego antidotum. Ale zrobimy wszystko, co potrafimy, aby pani pomóc. Pani Silas, leżąca w śnieżno-białej szpitalnej pościeli, wydawała się krucha i bezbronna. Kiedy poprosiła pastora o wspólną modlitwę, jej twarz była blada, a usta niepokojąco sine. Zapadła już głęboka noc. Szpital wypełnił się krewnymi i przyjaciółmi państwa Silas. Pan Silas przycupnął na łóżku i mocno ściskał dłoń żony. Na twarzy nie było ani śladu jego zwyczajnej wesołości. Wydawało się, że głęboki smutek i zatroskanie dodały jego i tak ostrym rysom kilku lat. John nieustannie modlił się. Gdy wstał z kolan, przeczytał fragment Biblii i namaścił chorą olejkiem. Czuję się już dużo lepiej, oznajmiła słabym głosem. Wróć do domu i połóż się spać. Odwiedzisz mnie rano. John uśmiechnął się słabo. Dużo łatwiej niż nieszczerze się uśmiechać byłoby mu teraz wybuchnąć płaczem. Wciąż w umyśle kołatały mu słowa, które kilka minut wcześniej usłyszał od lekarza. Ona nie przeżyje tej nocy. John wiedział, że to szatan używa wszelkich środków, aby wygrać tę batalię.
Przez całą noc John i Beth spali urywanym, niespokojnym snem. Budzili się wielokrotnie i modlili się z zapałem, jakiego nigdy wcześniej nie zaznali. Gdy do ich sypialni zajrzały pierwsze promienie słońca, John jednym susem wyskoczył z łóżka. Bez zastanowienia wsunął na siebie pierwsze ubranie, które wpadło mu w rękę i wybiegając z domu w pośpiechu, jakby uciekał przed pożarem, wskoczył na rower. Zanim dotarł do sali, w której leżała pani Silas, na korytarzu minął przemęczoną pielęgniarkę. I jak ona się czuje? Zapytał niepewnie. Niech pan sam sprawdzi. Nie bez lęku otwierał drzwi sali. Wystarczająco długo mieszkał w Indiach, aby wiedzieć, że skutki takiego ugryzienia, nawet jeśli pacjent przeżyje, mogą być tragiczne. Czy jego przyjaciółka rozpozna go? Czy czuje ból? Ile czasu jej jeszcze pozostało? Czy odzyska choćby częściowo sprawność? Gdy wszedł do środka, ujrzał rozpromienioną twarz pani Silas. Patrząc na pastora, roześmiała się głośno. Chciałabym, abyś mógł teraz zobaczyć swoją minę, wykrzyknęła szczerze rozbawiona. Wyglądasz w tej chwili dokładnie jak lekarz, który odwiedził mnie dzisiejszego ranka. Powiedział, że nie powinnam już żyć. Jej głos odzyskał figlarne brzmienie, które tak dobrze znał. A co jeszcze lepsze, wyobraź sobie, że kiedy dziś zbadał moją krew, aby sprawdzić, ile trucizny w niej krąży, nie doszukał się ani kropli. Oczywiście wyjaśniłam mu, że to Boży cud. Jej uśmiech stał się jeszcze szerszy. Chwała Panu, że żyje. John, szczęśliwy, ale i oszołomiony, ciężko osunął się na stojące przy łóżku krzesło. Jak to się stało? Wydukał. Przecież Bóg tego dokonał. Pani Silas była zbyt podekscytowana, by dopuścić go do słowa. Bóg uratował mnie przed wężem, Bóg ocalił moje życie. Nie wiem, jak to zrobił, ale nie będę tego roztrząsać. Znowu się roześmiała. I co najważniejsze, spoważniała, choć w jej oczach nadal grały radosne błyski. W przyszłym tygodniu na pewno nie opuszczę już naszych lekcji biblijnych.